Bieżące newsy i ciekawostki, a także wspomnienia i sylwetki raperów. Oglądajcie Wydział Newsów w MIXTAPE T V.
Na początku chciałbym pozdrowić wszystkich fanów moich okularów. Widzę Was i Was pozdrawiam serdecznie. A teraz przejdźmy do prawdziwego odcinka. Jest kilka takich uniwersalnych prawd życiowych, które da się powiedzieć w dowolnym momencie, no i będą prawdą, ale kompletnie nic nie wniosą do dyskusji. Prawdziwego szczęścia nie kupisz w sklepie albo coś tam, że milczenie jest złotem. No to ja mam jeszcze powiedzenie o polskim rapie. Jedyną stałą jest zmiana. I co zmieniło się w tydzień? To Wam powiem zaraz, bo teraz zaczyna się Wydział Newsów w telewizji MIXTAPE T V. Ja jestem Mati Fuczyło, to są moje okulary spawacza, a Wy zostańcie ze mną.
Oglądajcie Wydział Newsów w MIXTAPE T V.
A zacznijmy od wielkiego odejścia i wielkiego powrotu, bo zasięgowo obaj panowie ewidentnie należą do tych największych. I na początek odejście. Usłyszeliśmy ostatnią zwrotkę w karierze Quebonafide, no przynajmniej wszystko na to wskazuje, bo z nim to nigdy tak do końca nie wiadomo. Ale w każdym razie Kuba, ogłaszając jakiś czas temu zakończenie kariery, poinformował, że ukażą się jeszcze trzy kawałki z jego udziałem. Dwa dostaliśmy już jakiś czas temu, trzeci właśnie się ukazał, no to jest zwrotka z nowej płyty Getza w numerze Głupie Pomysły.
Nie widzę słońca, a nocami wpadam na głupie pomysły. Chcę mówić im pa, pa, pa.
Wiadomo, że Que miał jeszcze wiele innych numerów solowych i z innymi raperami, ale jak powiedział, nie zamierza ich wypuszczać i woli skupić się na innych swoich działaniach. Za to na działaniach rapowych nie mógł się ostatnio skupić KęKę. Od kilku lat mówił o tym, że zmaga się z kryzysem twórczym, dlatego też nie nagrywał nowych numerów, nie grał koncertów, no bo nie chciał grać cały czas tego samego materiału. I zmieniło się, bo KęKę wrócił. Właśnie ukazał się jego nowy kawałek, a wcześniej Kiki wziął też udział w konkursie S B M Label na TikToku.
Lato w trzynastym gramy w Krakowie, ledwo na nogach jest stanę. Jeszcze pod ziemię lecę przed...
Ale zgłoszenie się chyba nie liczy, bo nie powiedział w nim, że się zgłasza. Pewne jest jedno, Piotrek wrócił, a nas to cieszy jak nigdy dotąd.
Oglądajcie Wydział Newsów w MIXTAPE T V.
Przejdźmy do segmentu, w którym mówię Wam o tym, co dzieje się u pań w polskim rapie, a coś tam się dzieje, bo tak jak KęKę od dłuższego czasu nie robił nic i teraz wrócił, tak teraz uaktywnia się Oliwka Brazil. Ta pani, która wydała do tej pory tylko kilka singli, no ale od razu ze sporymi kontrowersjami wbiła się do mainstreamu, bez większych zapowiedzi wrzuciła właśnie nowy kawałek. I co prawda jest króciutki, ale w zupełnie innym klimacie niż do tej pory, bo teraz nie ma tam za bardzo kontrowersyjnych wersów, a raczej całkiem dobrze poskładane linijki w opcji Braga. No ja byłem zaskoczony.
Ale jest pięknie dzisiaj, pokażę swoją potęgę dzisiaj. Biorę na klatę tą scenę, jestem okrążenie przed konkurencją, misja.
Ale pogadajmy jeszcze o drugiej pani, o której ostatnio jest głośno. Bambi powiedziała o swoich planach i marzeniach dotyczących przyszłości. Michalina jest świeżo po wydaniu debiutanckiej płyty, no a teraz powiedziała też, że chciałaby nagrać kawałek z Malikiem Montaną. Jak powiedziała, to O G raper i ma nadzieję na taką współpracę. No a ja wiem, komu w tym temacie już się udało, ale o tym za chwilę.
Oglądajcie Wydział Newsów w MIXTAPE T V.
Jedni marzą o wspólnych kawałkach z Malikiem, a inni nagle zaskakują, wrzucając kawałek właśnie z nim. A raczej to Malik wrzuca numer z nimi. Chodzi o gościa, który też jest świeżutko po wydaniu debiutanckiej płyty. No i o nim nie było aż tak głośno jak o Bambi, ale jak widać udało mu się zainteresować sobą Malika, no i nagrali wspólny kawałek. Chodzi oczywiście o Aleszena i numer Mam tego dość.
Mam tego dość, mam tego dość, mam tego dość, mam ciągłe kłamstwo.
Ale okej, dość o polskim rapie, przynajmniej na chwilę, bo chociaż to wydział newsów dotyczący raczej polskiej sceny, to trzeba odnotować jeszcze jedną rzecz. two Chainz i Lil Wayne też wrócili. Ci panowie są znani ze swojego słynnego projektu Cold Groove i właśnie, czyli po siedmiu latach postanowili go odświeżyć. Więc jeżeli chcecie być na bieżąco ze sceną zza oceanu, to na pewno warto sprawdzić, bo Welcome to Cold Groove to mocna rzecz, tak jak mocne są też wyniki obu panów. Sam Lil Wayne sprzedał do tej pory ponad sto milionów egzemplarzy swoich płyt. I biorąc pod uwagę to, że w Polsce złotą płytę dostaje się za piętnaście tysięcy, to no, robi wrażenie. Ale jak już jesteśmy przy U S A, to BustaRhymes, ten, który tak szybko rapuje i ten, który niedawno grał koncert w Łodzi z fifty Centem, też zapowiedział, że wraca i wydaje nowy krążek. Wow!
Oglądajcie Wydział Newsów w MIXTAPE T V.
Nowości zapowiedziane, za ocean zajrzeliśmy, to teraz może zajrzyjmy do lodówki albo chodźmy do restauracji, bo kolejny raper wziął się za branżę spożywczą, a drugi zapowiedział otwarcie swojej miejscówki, tylko w sumie nie wiadomo, co to za miejscówka. Ale zacznijmy od Kukona, bo to on postanowił skupić się teraz na kulinarnym biznesie i otwiera restaurację. To znaczy słowo restauracja może być w tym przypadku trochę przesadzone. Nie mamy jeszcze zbyt wielu informacji, bo Kukon wrzucił tylko kilka zdań na temat projektu, ale jedno jest potwierdzone. To nazwa miejscówki, czyli zapiekanki biłgorajskie. I chociaż raper jest bardzo mocno związany z Biłgorajem i często o nim wspomina, zresztą widać to też w nazwie miejscówki, to sama knajpa otworzy się w Krakowie. No, może Kukon zainspirował się Eminemem, który otworzył restaurację w U S A i sprzedaje tam Mom's Spaghetti, o którym nawijał w Lose Yourself, no albo zainspirował się ekipą Tuza z Polski, no bo oni też, jak wiecie, mają swoją pizzerię. Za to Sokół będzie miał... No w sumie nie wiadomo do końca co. Wiadomo, że Jaźwa z Zip Składu i Rafał Masny, no i właśnie Sokół, wspólnie coś otwierają i to ma być studio, pracownia, warsztat oraz przestrzeń kreatywna. Brzmi ciekawie, ale nie mam pojęcia, co to konkretnie oznacza.
Oglądajcie Wydział Newsów w MIXTAPE T V.
Dobijamy do końca, ale zanim to zrobimy, to sprawdźmy, kogo dobić spróbuje niedługo Popek. Bo tak, ten pan znowu wyjdzie niedługo na ring. Jeden z pierwszych raperów w Polsce, którzy wzięli się za sztuki walki, potwierdził swój udział na gali Gromda. I tak to oznacza walkę na gołe pięści, a więc będzie wyjątkowo brutalnie. Ale z kim tak brutalnie ma być? No to już wiadomo i wiadomo, że lekko na pewno nie będzie, bo Popuś stanie w ringu z Orksu Korsu. Sorki, jeżeli źle wymawiam, no ale ważne jest jedno, to jest mistrz świata w walce na gołe pięści. No i raczej nie będzie próbował oszczędzać nowych Scarification Modification popusia. A ja nie będę szczędził wam już dzisiaj najlepszego polskiego rapu. To już koniec Wydziału Newsów, kolejny za tydzień, ale pamiętajcie, żeby sprawdzać inne rzeczy, które szykujemy dla was w MIXTAPE T V. Na przykład w każdą niedzielę o dwudziestej serwujemy wam rozmowy z najciekawszymi postaciami rapu, a na MIXTAPE T V możecie wybierać, kogo gramy w telewizji. Albo który klip jest lepszy od którego i to w walkach jeden na jeden. Serio. No ale teraz już znikam. Mati Fuczyło, to moje okulary. Dzięki, do następnego.